Teraz totalnie budżetowy smartfon od L G, czyli L G L Fino, cztery i pół calowy ekran W V G A I P S, natomiast jeden przecinek dwa gigaherca, czterodzeniowy procesor, ośmiomegapikselowa kamera, e, przednia V G A, tysiąc dziewięćset miliamperogodzin baterii, jeden giga ramu i Android cztery cztery dwa, e, KitKat. Tak się oto ten smartfon prezentuje. Również brak przycisków gdziekolwiek tutaj z boku, e, i na dole. Ten smartfon będzie miał prawdopodobnie niedługo premierę. Tutaj ma aparat wspierany jedną pojedynczą diodą L E D. Z tyłu oczywiście przycisk uruchamiania blokady ekranu, natomiast na dole gniazdo ładowania, do góry gniazdo e, mini jack na słuchawki. No i cóż, całkiem, całkiem e, również jest to kompaktowe urządzenie, jest to urządzenie e, poręczne, ergonomiczne, ma fajne kształty, plastikowe wykończenie, natomiast e, z fajną, ciekawą, ciekawą teksturą, jak zresztą tu możecie widzieć, co sprawia dosyć miłe wrażenie i trudno tutaj się do, do czegokolwiek przyczepić. Nie wiem jak z wydajnością tego urządzenia, sprawdźmy jeszcze sobie tradycyjnie aparat. Mm. Aparat? To nie był aparat. Również szybkość, prędkość migawki jest bardzo, bardzo e, słaba, nie? Wolna jest ta migawka. O, i zdję-, zdjęcia z przedniej kamerki to już w ogóle jest tragedia. Także to jest, no cóż, typowo budżetowy smartfon, jednak z najnowszym Androidem, więc zobaczymy, w jakiej cenie on będzie. Jeżeli będzie w cenie fajnej, to myślę, że myślę, że może się, może się fajnie przyjąć na polskim rynku. O ile w ogóle się nie na nim pojawi, no ma się na nim pojawić, ale, ale zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. V T kropka P L. I cóż, to tyle. L G G Fino, naprawdę L G L Fino, nie L G G Fino, całkiem, całkiem fajny, fajne urządzenie.